Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z War Selection. Od tak po prostu zaczynamy. Mm. Wracamy? Zapominam języka w gębie. W każdym razie dostałem w cynk od Di Carpio. Gdzie on jest właściwie? To, to powinien być on. Czy to on? Nie, to nie on. W każdym razie dostałem cynk od Di Carpio, że dzieją się jakieś mistrzostwa, międzynarodowe mistrzostwa Polski. Nie no, oczywiście żartuję. Yy, jakiś Chińczyk? Ja cię pierniczę. Jakieś mistrzostwa międzynarodowe, przy czym mm, mierzą się ze sobą poszczególne, że tak powiem, narodowości. Więc mamy Polaków, Niemców, Ruskich i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście będziemy oglądali te powtórki. Mam nadzieję, że nagram więcej niż jedną w najbliższej przyszłości. Będziemy oglądać te powtórki z perspektywy naszych polskich graczy. Coś mnie cały czas tu smyra po nodze. To jest kawałek kabla, widzę od słuchawek. Już dawno, już się odzwyczaiłem od tego setupu, gdzie, gdzie nagrywam. W każdym razie mm, przyspieszymy odrobinę. Oglądamy z perspektywy polskich graczy i troszeczkę dziwię się właśnie, gdzie jest ten chłop z tymi chińskimi znaczkami. Czy to jest Polak, czy to jest Chińczyk? Jeżeli macie w drużynie Chińczyka, to ja nie wiem, chyba przestaję wam kibicować, szczerze mówiąc. No nie wiem, no w każdym razie. Po drugiej stronie mamy tymczasem reprezentację Niemiec. Podobno powtórka krótka, zresztą no to możemy z, jakby stwierdzić wprost po, po czasie, jaki mamy tutaj właśnie na, na tym, tym przewijaku. Kurczę, przewijaku, o ja cię. Już w mojej głowie to się po prostu inne rzeczy ostatnio jakby kotują, <laughs> a nie nagrywanie gier na YouTube'a, ale postanowiłem trochę wrócić, szczególnie, że mam parę pomysłów, rzecz w tym, że oczywiście nie wiem, czy będzie czas na ich zrealizowanie wszystkich, ale mm, to, co widzimy teraz, to na co patrzymy teraz, to jest reprezentacja Niemiec i jestem szczerze mówiąc zaskoczony, że mamy takie dosyć niemiecko brzmiące, no niektóre są angielsko brzmiące, ale w każdym razie są takie dosyć niemiecko brzmiące niki. Spodziewałem się raczej bardziej mm, czegoś w stylu mm, jakiegoś e, na przykład e, jakieś przypadkowe tureckie imię, co? Nie przychodzi mi żadno do głowy, nie jestem specjalistą. No w każdym razie spodziewałem się bardziej właśnie tutaj ym, grających w reprezentacji Niemiec, y, Niemiec y, imigrantów zarobkowych. No ale przypuszczam, że w takim razie Niemcy po prostu grają w gry, a, a, a ci imigranci zarobkowi pracują opcjonalnie. Yy, no dobra, mniejsza o to. W każdym razie przejdźmy do rzeczy i zobaczmy, co tu się będzie działo. Podobno sensacji nie ma, mm, więc y, mamy tu jakiś drobny rush robotnikami. jeden, dwa, trzy już rusza w kierunku nieprzyjaciela, gdzie tu tymczasem wystawiono, wystawiony agresywnie magazyn czerwonych, czyli reprezentacji Niemiec. No tyle, że przechwycony, nie, odwrotnie w zasadzie, to jest agresywnie wystawiony magazyn naszej reprezentacji. W tym momencie tutaj podkopany odrobinę przez ten czerwony Magazyn, który jest w tym momencie niszczony przez jednego chłopa, bo ten, który to budował, zginął. Yy, dobra, mamy tu ekspedycję czterech chłopa, którzy nadciągają w kierunku jednego z czerwonych graczy. No i tu mamy w tym momencie Azję. Yy, tutaj tymczasem Europa. Nie, tutaj tymczasem nie ma jeszcze w ogóle upgrade'a. Nadal epoka kamienia. Yy, I to jest, czy to jest świątynia tego gracza? Tego całego profesora. Nie wiem, od czego jest profesorem, ale prawdopodobnie nie od War Selection. Choć kto wie, może się yy, pomylę. Dobra, przyspieszmy, zobaczmy, co ci chłopi... Patrzcie, jak oni głęboko już w tym momencie się wpakowali w linię przyjaciela. Jest to sytuacja dosyć ciekawa. Ja przypuszczam, że oni szukają spota właśnie bez czerwonego terenu, bo obawiają się, że ten czerwony teren może być za chwilę widoczny dzięki ulepszeniu oka yy, w świątyni, a oni przypuszczam, że za chwilę zaczną budować jakieś baraki totalnie na plecach yy, drużyny przeciwnej. Yy, przy czym, o tak, czy to jest to, co myślę? Tak jest, areny wojowników już w tym momencie są ustawiane. No piękne, sproksowane baraki dosłownie po drugiej stronie mapy. Dosłownie, zobaczmy, gdzie zaczynał jeden, dwa, trzy. Mamy Limrona, oczywiście Limrona też pamiętamy, był kiedyś na moim Discordzie dosyć aktywny i tutaj na kanale był dosyć aktywny, bo wysyłał dużo powtórek. No ale odkąd przestałem nagrywać War Selection, no to kontakt się w zasadzie urwał. Matejko też kojarzę, więc są osoby, które... No niesamowite, co tu się wyprawia. Magazyn, oni prawdopodobnie to wyspotowali. Ja spróbuję włączyć z perspektywy... Yy... No, powiem szczerze, że nie wiem, czy oni to wyspotowali. Normalnie, gdybym widział coś takiego, to od razu ruszyłbym tam z jakimś zwiadem. Ten chłop, jeden chłop od razu już by tam szedł, żeby zobaczyć, co tam właściwie się odwala. A tymczasem nie ma... O, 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 o. Nie, on tam ewidentnie nie zmierza. A tu ewidentnie nie ma zainteresowania tym miejscem, więc ja jestem w stanie przypuszczać, w sensie ja przypuszczam, że oni nie mają bladego pojęcia, co też się w tym miejscu wydarzyło, co się w zasadzie wydarza. Już zakolejkowani, czy to pałkarze, czy to są... Tak, to są pałkarze. Więc tu za chwilę może dojść do bardzo szybkiej deklasacji. No to jest piękne, to jest piękne, co tu się wydarzyło. Ja zawsze bardzo lubiłem proksowanie budynków yy, po stronie nieprzyjaciela. Zawsze bardzo to lubiłem. W, w zasadzie okej, mamy odpowiedź w zasadzie bardzo podobną po drugiej stronie, choć nie jest to klasa ta, jaką mamy w tym miejscu, wydaje mi się. To jest zdecydowanie klasę w dół. Aczkolwiek, no jeżeli ci jeźdźcy... Nie, oni nie mają bladego pojęcia, co tu się wyprawia. No to jest przepiękne zagranie. A ja miałem tego nie nagrywać, bo DiCarpio napisał, a nie nagrywaj tego, bo to jest krótkie. I tam generalnie się nic szczególnego nie działo. Ale przecież to jest piękne. Nie dość, że nigdy czegoś takiego w War Selection nie widziałem, żeby sproksować baraki dosłownie pod nosem nieprzyjaciela. On nie zdawał sobie z tego sprawy, to raz, a dwa, żeby sproksować baraki dosłownie po drugiej stronie mapy. Bo coś takiego zdarza się stosunkowo często. To jest relatywnie... Mm, Zwyczajna zagrywka, powiedziałbym. Staranie, stawianie baraków czy takiej militarnej bazy dosłownie na twarzy przeciwnika, no to to się zdarza stosunkowo często, tak jak mówię. Ale to zdecydowanie nie. Pytanie tylko, co okaże się skuteczniejsze? Czy ta opcja, no problemem głównym jest to, w sensie dla mm, drużyny polskiej, że to są budynki czerwone, w sensie to są budynki azjatyckie, więc one są w stanie naprawdę bardzo, bardzo szybko e, wyprodukować e, dużą ilość jednostek. Dosłownie z marszu są w stanie zrobić nagle trzydzieści jednostek, nie? Szczególnie, że tych budynków jest sporo. No tutaj mamy kilku jeźdźców, którzy już ruszają do ataku, no ale ta ofensywa, ona chyba w ogóle nie została zaobserwowana. Jestem w stanie... No to prawdopodobnie dopiero teraz jest widziane. I już są stawiane oczywiście agresywne wieżyczki. No i pytanie, czy ci pałkarze dadzą radę? To jest pytanie za sto punktów. No na razie, jeżeli pałkarze nie dadzą rady, to to może być bardzo, bardzo ciężka przeprawa dla drużyny polskiej. No tutaj mamy też sporo baraków, sporo jednostek. To wygląda, wygląda groźnie. Patrzcie, patrzcie jak szybko to idzie, nie? Czterech, ośmiu, nagle zaraz będzie szesnastu. Okej, pałkarze już w tym momencie dewastują. Tutaj próba postawienia jak najszybszej, jak najszybciej, jak największej ilości wieżyczek. No wydaje mi się, że kiedyś ci pałkarze dewastowali szybciej, że oni byli generalnie mocniejsi. To już kilku ich padło. Jak na razie te zniszczenia wcale nie są jakieś znaczące, jakieś mocno widoczne. No nie wygląda to wcale aż tak dobrze, jakbyśmy chcieli. Jako kibice naszej reprezentacji. No szczególnie, że patrzcie, z jak ogromną prędkością yy, ten gracz buduje Haupt, Hauptsatz. Ja z jaką prędkością buduje te wieżyczki. No nagle zrobiło się ich pięć. Nie było żadnej, nagle jest ich pięć i ci pałkarze padają jak muchy jeden po drugim. Więc to nie wygląda za dobrze. To nie wygląda za dobrze. Szczególnie, że ta ofensywa wydaje się być naprawdę bardzo groźna. No na razie nie jest, na razie nie jest. Tutaj mamy kolejny, kolejny atak, tymczasem Limron rusza z łucznikami, mniej więcej w tym miejscu. No i to faktycznie też może zrobić sporo zamieszania, choć tych wieżyczek jest tutaj na tyle dużo, że kto wie, jak to się zakończy. Czy zdążą chłopi się schować, czy nie. Mm, Okej, pałkarzy jest coraz więcej. No, oni zaczynają dawać radę. Ta masa może za chwilę no, stać się masą krytyczną. Mm, i ilością po prostu niemożliwą do zatrzymania. No rzecz w tym, że no tutaj tak, tu jest sporo wieżyczek, cała produkcja została przeniesiona do tyłu, w sensie zbieranie przeciw, przede, przede wszystkim żywności. Drewno też jakieś tu jest, chociaż no odcięcie od tych zasobów no jest bolesne, tych, tych, tego drewna tutaj jest naprawdę sporo. No tymczasem czerwonych jednostek też pojawia się coraz więcej. No nie powiedziałbym, <clears throat> no głos mi siada, nieprzyzwyczajony jestem do dużej ilości nagrywek. Nie powiedziałbym, że coraz więcej, ale trochę się ich faktycznie pojawia. Limron wkroczył z łucznikami, przepędza chłopów, produkcja zawieszona.
Idle time wymuszony na w zasadzie wszystkich robotnikach. No i poza tym naprawdę trup ściele się gęsto. Tutaj bardzo dużo chłopów zostało zamordowanych. A tu tymczasem ofensywa trwa. No pałkarze nie są w stanie wejść za bardzo głębiej. To jest problem. Tam y, ilość wieżyczek jest na tyle duża, że prawdopodobnie pałkarze sobie z tym na razie nie poradzą. Dewastują zatem to, co mogą. W każdym razie no istnienie same, te, samo tej bazy. Nie wiem, czy chłopi tu pozostali, czy oni nie zostali zamordowani koniec końców. Wydaje mi się, że oni padli. A to już jest problem, bo ci chłopi tutaj mogliby naprawdę bardzo dużo zrobić. No tymczasem Limron sobie w najlepsze poczyna i tutaj widzę, że jeszcze pojawili się szermierze, którzy wyglądają teraz zupełnie inaczej. Wyglądają jak szermierze, czyli jak chłop z małym puklerzem i z mieczem. To mi się podoba, to mi się podoba. Ten upgrade jest fajny, aczkolwiek no w dalszym ciągu. Okej, no i jeden z graczy niemieckich pada i wydaje mi się, że to jest już w tej chwili G G odklepane. Yy, więc to już mo- to może być początek końca, szczególnie, że tu horda Azapów. O, okej, nieważne. Horda Azapów dotarła tu już dużo, dużo wcześniej, ja nawet tego nie zaobserwowałem. I drugi gracz niemiecki pada w tym momencie martwy. Ten jeszcze się nie uporał z pałkarzami, więc tak, to jest koniec gry. Mamy w tym momencie dziesięć minut na liczniku i pierwsza powtórka zaliczona w zasadzie, bo no tak, tu się dużo więcej raczej nie wydarzy. Okej, tu jakiś mur jeszcze widzę podciągnięty. No, Łachudra chciał zostać królem murarzy, ale no... No niestety ten tytuł należy się tylko tym, którzy stawiają mury, które nic nie murują, jak wiemy. Wydaje mi się, że tu może być przejście, ale... Dobra, no ja, ja nie patrzę na to, co tam się dzieje, bo to już jest w zasadzie koniec, więc faktycznie mamy jedenastominutową powtórkę, ale nie powiem, żebym żałował nagrywania tego, bo czasami jest tak faktycznie, że żałuję, że coś nagrywałem, ale tego nie żałuję, bo to był naprawdę ciekawy pomysł. Yy, tutaj się robiło groźnie i tutaj no na razie pojawiają się nawet balisty, więc tutaj przez chwilę było groźnie, powiedzmy. Choć no domknęła to drużyna polska naprawdę bardzo szybko i bardzo sprawnie, więc ja już w tym momencie przyspieszam na maksa i czekam, aż cała reszta y, niemieckiej drużyny wyjdzie z gry i to się w tym momencie dzieje. Nie wiem, dlaczego siedzą do końca, widząc, co tu się w zasadzie wydarzyło. No, nie mam pojęcia, po co ten gracz nadal gra. Y, tak jakbyśmy oglądali randomowy matchup, <laughs> a nie rozgrywkę dwóch drużyn, które się ze sobą komunikują. No bo on sam nie jest w stanie wygrać tej gry, <laughs> choćby nie wiem, co się wydarzyło, naprawdę. No tu już czyszczone są te budynki, w zasadzie nawet chyba nie są za bardzo czyszczone. No tu śnieg został zrzucony. No i za... on naprawia to jeszcze do tego. No kompletnie tego nie rozumiem, kompletnie tego nie rozumiem. Przedłużona rozgrywka o dziesięć minut.
Bez sensu. Czekajcie, czekajcie, wróć. Mamy tutaj e, drużynowych, którzy wyglądają... O! Te modele też są całkiem, całkiem okej. No ja nie jestem wielkim fanem oprawy graficznej w War Selection, szczerze mówiąc. Bo te modele wyglądają fajnie, ale jeżeli sobie oddalimy na taką normalną odległość, no widzimy po prostu mały, szary punkcik. Więc no to jest problem z grafiką w R T S-ach. Ona jeżeli jest realistyczna, tak jak jest w War Selection, mm, no ja wiem, że to nie jest jeden do jednego realizm, ale to jest nadal grafika, oprawa graficzna realistyczna tak zwana. To nie jest stylized, nie jest stylizowana, nie jest low poly, tylko to jest coś, co ma imitować realizm. No to właśnie nie bardzo jakby... No nie, nie widzę tego, no nie jestem wielkim fanem. Muszę sobie przybliżyć jednostkę, żeby widzieć, co to jest i faktycznie widzę, że to jest ładne. No ale jeżeli patrzę z tej odległości, no to, to kompletnie wrażenia nie robi. To jest po prostu jeden mały szary punkcik. Dobra, mniejsza z tym. W każdym razie mamy pierwszą grę i pierwsze zwycięstwo polskiej drużyny. Ciekaw jestem, jak to wygląda, jak bardzo poprosiłbym o jakiś link do tabeli, do jakiegoś, do jakiejś drabinki, wiecie, drzewka. Nie wiem, czy to jest na zasadzie, na zasadzie pucharowej, czy na zasadzie ligowej, że każdy z każdym gra. Możliwe, że DiCarpio to pisał, ale po prostu nie pamiętam. Polska górą, zgadza się, to jak najbardziej, mm, jak najbardziej tutaj potwierdzam. Bo czy ja mogę coś napisać na czacie? Ej, mogę? Nie, nie, nie mogę. <laughs> Myślałem, że kurczę, tutaj y, złamię barierę czasu i napiszę do ludzi, y, którzy już, y, którzy grali ze sobą kilka dni temu. No, w każdym razie rozgrywka zakończona, trzynaście minut. Myślę, że bardzo fajna powtórka, mimo że w zasadzie wiele się tu nie działo. Y, szybko i sprawnie. Ten manewr był świetny, to mi się bardzo podobało. No a poza tym pełna kontrola po stronie naszej polskiej drużyny. I widzimy się w takim razie w następnej powtórce. Do zobaczenia, czołem!